Dzień dobry, dzień dobry, witamy z miejscówki, którą chyba bardzo dobrze znacie. Runmageddon, Kraków, Dobczyce. Zapowiada się piękny waron, piękna pogoda. To co? Lecimy na trasę! Dziewczyny, co jest fajnego w tej lokalizacji?
To są najpiękniejsze widoki ze wszystkich.
Wszystkich na świecie.
Zdecydowanie. Tak, a poza tym jesteśmy lokalnymi patriotkami, więc tak, nam się najbardziej podoba u nas.
Dobra, a jak się bawicie?
Świetnie. Super. Póki co. Trzeci raz tutaj i nie ostatni.
Dobra, trzymamy za słowo. Na razie!
Jesteśmy na przeszkodzie mentalnej. Osoba, która źle odpowie na pytanie z gwary krakowskiej, robi karę i biegnie z łańcuchem w kółko. Jak po krakowsku nazywamy kaszę mannę? Grysik. Dobrze.
A, znałam to!
Gdzie idziemy w Krakowie?
Na pole, no!
Na pole!
Dobra.
Zaryzykuję, że syn.
Ja.
Na górze.
Ja już prawie po 70 lat.
No kurczę, jest zdrowie.
Ale to już mój czwarty, piąty Runmageddon.
To jak to było? Tato zagonił do startu, czy?
Tata trzeci raz, ja pierwszy.
A pierwszy raz w ogóle.
Więc za biurka komputerowego. I próbuję.
Jak to się stało, że tato się, ile? 70 lat mówił, tak? Czy?
No, przed, no. Biega codziennie 6 km, radzi sobie z bieganiem, no i trzeci Runmageddon. No, ukończył mnie i namówił.
To brawo.
Próbujemy.
Powodzonka w takim razie. Wszystkiego dobrego.
Hej.
Powodzenia.
Robicie teraz jak ten...
Ej, dobra, morsowanka.
O, znowu się widzimy. A syn gdzie się zgubił w ogóle?
Co?
Syn się zgubił?
Nie, idzie z tyłu.
A syn idzie, dobra.
Ja biegam siłowo.
Słucham?
No ja biegam cały czas, a syn tylko siłowo.
No to się uzupełniacie dobrze.
No.
Powiedz, co to za akcja w ogóle, że biegniecie razem?
Mąż wymyślił rocznicę.
Szósta. Tak wyszło, że rok do roku zakładamy swoje stroje, a dzisiaj kupiliśmy troszkę inne, ale zbliżone do naszych podobnych ślubów. Pomysł bardziej mój, bo ja biegam regularnie, a żonę chciałem namówić troszkę tak,
ja staram się przeżyć.
Ale zadowolona chyba jesteś.
Tak.
Na ten moment. Zobaczymy dalej.
Raz, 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 pięknie.
No i sama. To ten dzień, to ten moment.
W sumie prawie ta sama godzina. Jak nie macie pomysłu na swoją rocznicę, to zawsze możecie ubrać jeszcze raz tą drogą kieckę, garnitur
i wybrać się na Runmageddon.
Dzisiaj wstałem z łóżka i powiedziałem sobie, że to jest właśnie ten dzień, żeby w końcu wystartować, nawet po 10 latach. Będzie to dla mnie coś nowego, nowe doświadczenie. Już się nie mogę doczekać startu, także trzymajcie kciuki.
Cześć chłopaki. Co robicie?
No, idziemy.
Będziesz startować w Runmageddonie?
Tak, pierwszy raz oboje.
Uuu, no dobra, to jak, czy jest stresik przed pierwszym startem?
Nie, absolutnie, przygotowaliśmy się, więc...
Ja tam miałem stres wczoraj, bo mi się urodził syn.
W sumie kolega jest ojcem. Dzisiaj mamy pępkowe.
No.
Słuchajcie, na naszych Runmageddonach już były urodziny kawalerskie, panieńskie, ale ja nie wiem, czy były pępkowe.
Pępkowe dzisiaj mamy. To mamy pępkowe dzisiaj.
Wow, jak syn ma na imię?
Jaś.
Jasiu, witamy w takim razie na świecie. Twój tata będzie świętować twoje narodziny Runmageddonem.
Także musisz być ze mnie dumny, postaram się, jak tylko będę mógł.
A za 18 lat tutaj przyjedzie, żeby pobić rekord taty, tak?
Kurczę, ja tak... Ale taki jest plan, słuchajcie.
Z nami oczywiście, że...
To jest tak zwane Pinky Promise. Jasiu, dawaj z nami.
Ja postaram się,
Tak.
Musisz jako wujek.
żeby nie pobił.
Jako wujek. No właśnie, tata go będzie trzymał.
A bez czego nie można pobiec Runmageddonu?
Bez czego? Myślę, że bez drugiej osoby. Na pewno trzeba w grupie biec.
No to czekaj na drugą osobę. Halo.
No to właśnie biegnę.
<laughs> A bez czego nie można pobiec Runmageddonu?
No bez takiego partnera, nie?
Kurde, ale dobrany team.
Moi drodzy, kolejne rodzinki dobiegają do mety. Zbijamy piąteczki. To był piękny, wspaniały weekend w Dobczycach. Tutaj oczywiście piąteczki też zbiję. Niesamowite emocje, niesamowite historie, które stworzyli oczywiście ludzie. Piękna pogoda, bardzo dużo wspaniałych atrakcji, 2 dni świetnego ścigania. Najważniejsza informacja dla Was jest taka, że wracamy tu do Krakowa już w kwietniu przyszłego roku, także oczekujcie dokładnej lokalizacji. No i co? Czekajcie na materiały z tego eventu, bo naprawdę wszystkiego było tyle, że my już się nie możemy doczekać.